Rozwijając nowe technologie, firma Daikin zwraca dużą uwagę na ochronę środowiska oraz rozwój przyszłych pokoleń. Stąd rozwój technologii, które wykorzystują czynniki chłodnicze o wysokiej efektywności energetycznej, a jednocześnie o niskim współczynniku niszczenia powłoki ozonowej. Czynnik R trzydzieści dwa jest w tym zakresie czynnikiem, e, przełomowym, stąd też również technologia ta wkracza do systemów V R V. Systemy V R V pięć to trzy nowe wielkości urządzeń, cztery, pięć i sześć, e, horsepower, czyli wielkość do osiemnastu kilowatów mocy chłodniczej. Urządzenia te będą dostępne z całą gamą jednostek wewnętrznych, dobrze znanych jednostek kasetonowych, jednostek kasetonowych również z czarnym panelem dekoracyjnym oraz jednostek kanałowych o wysokim, e, i standardowym sprężu. Wprowadzamy również na rynek na-, najnowsze jednostki wewnętrzne, kanałowe, małych mocy od jednego kilowata aż do największych jednostek czternastokilowatowych. E, systemy V R V pięć będą również możliwe do współpracy z agregatami central wentylacyjnych, jak również z kurtynami powietrznymi firmy Biddle, z którą firma Daikin współpracuje od wielu, wielu lat. Nowe systemy V R V pięć to dobrze znane technologie związane z efektywnością energetyczną, e, takie jak zmienna temperatura odparowania, czy też znane sprężarki firmy Daikin typu Swing. Wszystko to wpływa na zwiększenie efektywności energetycznej w stosunku do poprzedniej serii. Efektywność energetyczna wzrosła o ponad dwanaście procent. Jednocześnie czynnik R trzydzieści dwa ze względu, e, na wysoką efektywność pozwala nam zmniejszyć ilość czynnika w systemie, a przez to też zmniejszyć również średnicę instalacji. To bezpośrednio wpływa na koszt instalacji, który tym, w tym wypadku ulega znaczącemu zmniejszeniu. Warte podkreślenia jest również to, że systemy V R V pięć na czynnik R trzydzieści dwa są systemami w pełni bezpiecznymi zarówno dla użytkownika, jak i dla instalatora. Posiadają system niezbędnych zabezpieczeń związanych z zastosowanym czynnikiem R trzydzieści dwa. Wszystkie niezbędne środki bezpieczeństwa są wbudowane wraz z logiką, e, pracy do urządzeń i nie wymagają żadnej dodatkowej instalacji. Z dumą możemy powiedzieć, że system V R V pięć jest najnowocześniejszym, najlepszym, najbardziej elastycznym systemem V R V z dotychczas produkowanych. Sprzedaż urządzeń przewidziana jest od września dwa tysiące dwudziestego, co jest związane z trwającym procesem patentowym.